Są osoby, które przychodzą tutaj tak rozemocjonowane, bo boją się, że będzie wojna, że za chwileczkę wszystko oni zabiorą. No i wtedy potrzebują większej ilości. Też jest to dyktowane trochę, bym powiedziała, wiekiem i poziomem akceptowalności ryzyka. Bo są osoby, dla których absolutnie nie ma więcej instrumentów finansowych, które by były akceptowane dla ich właśnie tego poziomu ryzyka, tak? Bo nie kupią kryptowalut, nie pójdą na giełdę, więc dla nich ten poziom złota w portfelu może sięgać trzydziestu procent. Są to też osoby starsze, które nie pójdą na przykład w świat kryptowalut, ja im tego nie zarekomenduję, bo potrzebujemy dłuższy horyzont czasowy. Dlatego mówię, że między pięć w cudownych czasach, gdzie jest bardzo dobrze, gdzie myślimy o potomnych, do około trzydziestu, kiedy rzeczywiście uważamy, że idą złe czasy, idzie recesja, nie daj Boże wojna, totalna zmiana systemu, które nie wiadomo jak będzie wyglądał.